Cześć wam czołem, ja jestem Lebuśka i tutaj właśnie słyszycie mój głosik przy odcinku specjalnym. Tak, to jest odcinek specjalny, a w tym momencie w odcinku specjalnym nie będę znowu grał w grę, no bo to się zalicza do let's playa. To trochę bez sensu, nie? Dlatego w tym kolejnym odcinku specjalnym pozwolę wam zagłosować, zadecydować, w jaką grę chcielibyście, żebym ewentualnie zrobił let's playa. Na dole w komentarzu są nazwy gier, które mam ochotę nagrywać let's playa, ponieważ jeśli bym dał wszystkie moje gry i byście na przykład wybrali tą grę, co akurat mi się nie chce nakręcać let's playa, no to żadnej przyjemności mi by to nie sprawiało, a w szczególności wam, kiedy byście mnie oglądali. Bo takie wymuszone śmiechy, ciekawostki to no nie dla mnie i chyba też nie dla was. No jest tutaj parę nowszych produkcji, ale także starszych, ciekawych i ogólnie. Też tu jest jeden horror, może wam powiem tytuł You Are Empty, to jest taki horror gra. Nie straszny, bo grałem, ale w sumie jakby tak się na słuchawkach, to się można przestraszyć. No i zapraszam do głosowania. W tym momencie będę nakręcał z tej gry, co wy chcecie. Oczywiście Platform Flashpoint będę kontynuował, tak i chciałbym jeszcze dodać jedną też ważną rzecz. Otóż tworzę własną grę. Tak, podjąłem się takiego wyzwania tworzenia własnej gry. Powiem wam szczerze, że nie wiecie, jaką mi to dużą przyjemność, jaką dużą satysfakcję sprawia takie tworzenie gry. Jest bardzo, bardzo trudne, ale jak się ogląda z poradnikami i robi się taką grę, jaką się by chciało samemu grać, to naprawdę to jest zajebiste uczucie i naprawdę uwierzcie mi, że jak ją skończę, to zobaczycie tą grę pierwszy raz na całym świecie na moim kanale. I to nie będzie kolejna gra od boku 2D czy jakoś tak, to będzie 3D. Będzie strzelanka, postaram się, żeby był też ragdoll postaci. No, także bądźcie na bieżąco na kanale, bo kto wie, kiedy nadejdzie czas pierwszej premiery tej gry. No. To do zobaczenia teraz. Na razie. Lebuśka!